Witam Was, moje kochane byczki, na czytaniu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, na miesiąc luty. Styczeń zleciał, czytań nie było, mam nadzieję, że daliście radę. Jedno, co chciałam powiedzieć, słuchajcie, ze względu na to, że ja jestem internetowo, będę powtarzała to po prostu na początku. Dla tych, co mnie oczywiście znają, <laughs> co mnie słuchają. Nie jestem internetowo dobra i nie będę tutaj oszukiwać. Każdy z nas ma jakiś, jakąś yy, czuły, czuły punkt, jakąś piętę achillesową, dla mnie to jest to. Dlatego yy, ze względu na to, że, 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 że prowadziły mi, mi stronę dziewczynki, dziewczynki już nie mają czasu, no nie ma się co dziwić, młodzi ludzie mają swoje życie. To będzie po prostu tak, jak jest, na żywca. Nie wiem, co się wydarzy i musicie to po prostu przyjąć. Nie będzie cięć, nie będzie wycinków. Wszystko to, co, co będzie, to będzie po prostu szczere i takie, no, naturalne. I tyle. Mam nadzieję, że będzie wesoło. Moje drogie byczki, byczunie kochane, bo <laughs> ostatnio mi ktoś zwrócił uwagę, że właśnie nie jest skorpionem, tylko skorpionikiem, nie jest bykiem, tylko byczkiem, byczuniem. W ogóle jest boską istotą, jesteście istotami spod znaku byka, natomiast jesteście cudownymi istotami, jak wszyscy z nas, i tak chyba te, tego trzeba się trzymać. Także dla Was to czytanie. Proszę oczywiście o łapki w górę, o subskrypcję, bo nie wiem, czy jest yy, taki niedosyt trochę czuję nieraz, że, że mało piszecie, mało się odzywacie, mało subskrybujecie. Ja się kompletnie na tym nie znam. Natomiast miło by było, to jest też taka zapłata też dla mnie, tak? No i oczywiście zapraszam, zapraszam na indywidualne czytanie, jeżeli takiego oczywiście potrzebujesz. Dobra, mój drogi byczku, moja droga byczunio, moje ko-, kochane istoty, ja się tak do Was będę zwracać. Coś Wam napiszę przy okazji, słuchajcie, dlaczego mówię już od dawna, ja nie mówię innym, innymi zwrotami jak istoty, nie wiem dlaczego, taki po prostu to czuję. Ostatnio, słuchajcie, byłam... Sekundkę. Byłam na spotkaniu i kompletnie nie zwracam, zwracałam sobie, nie, nie zwracamy sobie uwagi, może ktoś z Was to zauważył, ja osobiście nie. Słowo człowiek, słowo człowiek. Człowieku człowiek, jak się na kogoś złościmy, z reguły mówimy człowiek. Jest, w słowie człowiek jest słowo zło. I właśnie jak się na kogoś wkurzamy, to z reguły <laughs> wyzywamy go od człowieka. Coś w tym jest, słuchajcie, podteksty i podprogowe przekazy i w ogóle kody, które są w słowach, są tak olbrzymie, że nie zdajemy sobie sprawy. Także nie mówię do Was ani człowieku, ani ludziku, ani byczku, tylko boska istota.
Dobra, patrzymy co dla byczka, dla boskich istot spod znaku byczka na luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zawsze zaczynam od kart duszy, ubóstwiam te karty, moi kochani, także to jest takie właśnie, takie wasze, takie z was, od was. Co tutaj dusza chciałaby wam przekazać? Z twojej natury nie wynika skłonność do czynienia złych rzeczy, ale kiedy się przez nieuwagę zdarzą, nie obwiniaj siebie. Coś się zadziało, mój drogi byczku. Coś się wydarzyło. Jesteś rodzinną istotą. Nie lubisz jakby tutaj, żeby komuś zrobić krzywdę. Nie możesz czegoś, jakby tutaj mówię, czegoś sobie wybaczyć. Przestań się obwiniać. Coś się wydarzyło, a ty naprawdę, może już ktoś nawet zapomniał, ale ty bardzo gdzieś tam bierzesz to do siebie. Nie, nie chciałeś, żeby się to stało, aż jeszcze jedną kartę wyciągnę. Nie miałeś ochoty, żeby się to zadziało, ale też nie obwiniaj sobie. No puść to ad acta i tyle. Wyciągnę jeszcze jedną kartę tutaj dla ciebie, bo ta karta tak troszeczkę przysmuciła. No, czasami uśmiech lub dobre słowo może e, być silniejsze, silniejsze od każdego lęku. Wnieś trochę więcej śmiechu, radości, lec-, le-, lekkości do swojego życia, mój drogi byczku, bo gdzieś tutaj, powiem ci szczerze, tego ci gdzieś tutaj brakuje, gdzieś ci to uciekło, gdzieś tutaj ci się to e, by przydało. Także wnieś to z powrotem do swojego życia i przestań się obwiniać. Dobrze, następna karta dla byczka na, na, na ten piękny miesiąc. E, na ten piękny miesiąc dla byczka. Następna karta. W sprawie miłosnej. Twoje pytanie jest związane z twoim życiem uczuciowym, które właśnie odmienia się na lepsze. No i kochani moi, e, może nowy partner? Może nowa partnerka oczywiście, obojętne do kogo mówię, czy to jesteście tutaj panie czy panowie. E, może coś, jak, jakiś powrót, może jakieś przeprosiny z pozycji, ale tutaj mówię, pytanie jest związane z, z życiem uczuciowym i ono odmieni się najlepsze. Obojętne czego dotyczy, idziemy w dobrą stronę, idzie to w, ku dobremu. Także spodziewaj się najlepszego, mój drogi, moja droga istotko. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, zobaczymy, co tutaj dalej, czy to dalej pociągnie. Z każdej talii wyciągam po jednej karcie. Nie chcę, nie chcę robić tutaj jakichś dłuższych czytań, ze względu na to, że mówię, jeżeli ktoś chce indywidualne, to zapraszam, a tutaj to są takie naprawdę bardzo, bardzo trefne i szybkie wskazówki dla Ciebie. Słońce, no i generalnie powinnam skończyć czytanie, moi kochani. Pomyślny wynik, genialne nowe pomysły prowadzące do sukcesu, zachowaj wiarę w siebie. Ta karta jest naprawdę bardzo, bardzo, no, jedna z najbardziej pozytywnych kart. Także obojętne, czy tutaj chodzi o sprawy miłosne, czy tutaj chodzi o to, co żeś komuś zrobiła, a, a nie chciałaś.
Zaświeci słońce. Po, po tej nocy, po burzy zaświeci słońce, idziesz w dobrym kierunku, idziesz w stronę światła, światło po prostu ci sprzyja, aniołkowie ci sprzyjają, yy, boskie siły są z tobą, mój drogi, moja droga istoto, także nie masz się kompletnie czego martwić. Jakiś masz pomyślny, pomyślny wynik, nowe genialne pomysły, idź, idź, rusz coś, rób, rusz pupę z posad, ale w dobrą stronę tutaj dla ciebie, dobra strona. I ta miłość naprawdę też, też zapuka do twoich drzwi. Może, może ci jej brakowało, może coś się zadziało, może, może jakieś, nie wiem, niedomówienia w związku, ale w dobrą stronę idziemy. Dobrze, co następne? Więcej pewności siebie w sobie wnieść, w siebie wnieść, natomiast sytuacja mm, jakaś jest stworzona przez ciebie i tą sytuację stworzyłeś sam, no może dlatego sobie tutaj właśnie robisz tą, to moja wina, moja wina, bo tutaj coś, coś tutaj na, na, nagrabiłeś sobie, mój drogi, moja droga istoto. Stworzyłeś tą sytuację i masz dużo siły, żeby ją zmienić. Miej w, to, w tym pewność siebie, że to się zmieni i naprawdę odmieni się na lepsze, mój, mój drogi, mój drogi by, byczku, kochany, moja droga istoto. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj karty misji życiowej, ale nie, od kart myśli, misji życiowej nie zaczniemy. Co tutaj dla byczków? Yy, yy, dla byczków na, na luty. Co tutaj chciałyby aniołeczki przekazać? Zdobycie zaszczytów. No mówię, ta karta słońca, zdobycie zaszczytów. Można powiedzieć, że mm, wszystko co najlepsze przyjdzie do ciebie. Yy, zostanie coś zakończone, co cię, yy, co ci spędzało sen z powiek, co było dla ciebie jakieś, mówię, no, no niemiłe, niefortunne, zadziało się i jakaś zmiana, zmiana na lepsze, mój drogi, yy, mój drogi byczusiu. Wielkie szczęście, jedna z przepiękniejszych kart. I tutaj koło fortuny przy tobie, także jeżeli ci tutaj może brakowało kasy, też tak może być dla niektórych, czy, czy coś z tej pozycji finansowej, chociaż mówię, fortuna i szczęście nie zawsze kojarzy się z pieniędzmi, bo niektórym do szczęścia brakuje miłości, innym do szczęścia brakuje przyjaźni, a jeszcze innym do szczęścia brakuje, nie wiem, podróży czy czegoś innego. To od nas zależy, mówię, każdy z nas jest inny i musimy po prostu uszanować i uhonorować swoje uczucia, nie krzywdząc przy tym innych. Wielkie szczęście, tu jest róg obfitości, także nie martw się, mój drogi baran byczku, bo do ciebie leci naprawdę cała, cały kosz cudowności na, na, na promieniach, <laughs> na, na promieniach słońca, bo mówię, ta karta słońca naprawdę jest genialna. Co jeszcze tutaj dobrego mogę prze, prze, przekazać tym cudownym istotkom? Ocean możliwości, naprawdę tutaj głęboko, głęboko coś się dzieje. Jeszcze jedną kartę zobaczę. Może dla niektórych być ocean możliwości związany z przedsiębiorcą. Możesz otwierać działalność, możesz zmieniać działalność, możesz wchodzić w spółkę.
Możesz zmieniać pracę, cokolwiek. Tutaj z pozycji przedsiębiorstwa, pracy, związków, mówię, może być, że zmienisz pracę i naprawdę to jest ten róg obfitości, który gdzieś tam do ciebie napłynie. Korzystaj, nie bój się, e, to jest, to jest, to jest ta droga. Także dobre, dobry przekaz dla was, naprawdę, dobry przekaz. Jesteście dru- <laughs> drugą istotą, drugim znakiem zodiaku, który, który czytam na, lut-, na luty i naprawdę fantastyczny, fantastyczny. Bardzo się cieszę, bo lubię przekazywać dobre rzeczy. Oczywiście, moi kochani, proszę o, o pamiętanie, aby e, e, wznieść tą łapkę w górę, zasubskrybować, coś napisać, obojętne, nawet jedno słowo. Dla mnie jest to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jest to takie podziękowanie, tak? Od Was. Bardzo, bardzo miłe. Dobrze. O zdrówku. Zobaczymy, co tutaj w zdrówku. Bo mówię, to zdrówko to zawsze tak idzie gdzieś tam na koniec. Zobaczymy, co w zdrówku dla Was. Mm. Trzeźwość. Nie lubię tej karty, bo u nas jest jakiś taki, wie, wiecie, mm, opis sytuacji. Jak ja mówię karta trzeźwość, to się zaraz włącza. O nie, u mnie nie ma takiego problemu, ani w ogóle tego. Ostatnio miałam taką jedną panią, nie, ona tam w ogóle problemu nie ma. Ja mówię, czy mąż pije? A skąd w ogóle nie? No po, po dziesięciu czy tam piętnastu minutach czytania, no jej mąż tam wypija tam te trzy piwa dziennie. No w ogóle nie pije, jest abstynentem, można powiedzieć. Słuchaj, karta trzeźwości mówi o dwóch rzeczach. Albo nietrzeźwo patrzysz na sytuację i oceniasz daną sytuację, zamiatasz coś pod dywan, udajesz, że tego nie ma. E, może też oczywiście zaznaczać, oznaczać, że zapijasz problemy. Też tak może być. E, a może być to, że y, ktoś, kto nadużywa czegokolwiek, co mu nie służy, i, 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 i tobie to też nie służy i może być to, że jesteś w jakimś współuzależnieniu, aż wyciągnę jeszcze jedną kartę. Może być, że jesteś w jakimś współuzależnieniu i, i naucz się tutaj to bardziej, nie walcz z tym, bo, bo nigdy nie wygrasz. Naucz się raczej akceptować i zastanowić się, co zrobić, aby zmienić swoją sytuację, a nie tej drugiej osoby. Tej drugiej osoby, to już ci mówię, nie zmienisz. Jest filmik mój, zapraszam na obejrzenie. Nie pijesz, a cierpisz, cierpisz, a nie musisz. Warto obejrzeć. Jeżeli tutaj akurat ciebie to dotyczy, ta karta, warto sobie posłuchać i obejrzeć. Dobrze, co następną, następnego? No tak troszeczkę melancholijnie. Mówię, nie robię długich czytań. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli czujecie, zapraszam, nie bójcie się. Nie bójcie się, czytania są fantastyczne. Wystarczy zadzwonić. Moje czytania odbywają się z reguły przez telefon.
Także porozmawiać miło, jeżeli nawet nie chcesz porozmawiać, ja Ci wszystko opowiem. Ale powiem szczerze, że z reguły się nawiązuje długa i fantastyczna rozmowa obopólna. Bo mówię, my jedni i drudzy zawsze wymieniamy się tą energią. Co dla byczka, co dla Was, moi kochani, pokonanie trudności dla niektórych z Was i mówię, ten róg obfitości. Tak jak powiedziałam, może być to zmiana, zmiana, zmiana pracy, to będzie to pokonanie trudności dla Ciebie. Może być to jakaś sprawa finansowa, nie wiem, gdzieś napłynie do Ciebie te finanse, ten róg obfitości, ktoś tam y, Ci pomoże, wysypie się, nie wiem, może być to wygrana w totka, wypuszczaj ten kupon, bo to też warto. No i może się dziać, może się dziać także tutaj y, bardzo dobre karty. Jesteś na takim przeglądzie życia y, i zaczynasz coś jasno y, odczuwać, coś, co kiedyś, mówię, ci się wydawało jakby w ogóle niedostępne, niezauważalne przez ciebie. To tutaj się zacznie przegląd życia i zastanów się, co jest dobre, a co złe, co przeciągać dalej, a co zostawić ze sobą, bo warto, warto zostawiać nieraz balast, który nam gdzieś ciąży, wydaje się, że może się nam przyda. To jest tak samo jak z szafą. pięćdziesiąt rzeczy, które się może przydadzą. Albo schudnę, albo przerobię, a się okazuje, że oprócz tego, że wpierdzielają to mole, to do niczego więcej się to nam nie przydaje. Wyszła mi karta wolności. No i tutaj uwolnij się od czegoś, co ci nie służy. Jeżeli tą, tym, tym ograniczeniem jest, mówię, nieudany związek, zastanów się, jeżeli zbyt długo walczysz, czy jest warto. Jeżeli walczysz z jakimś wiatrakiem, to zastanów się, czy, czy nie za długo już walczysz. To jest walka z wiatrakami się mówi. Jeżeli chcesz wolności, bo ci nie służy praca, zmieniaj, bo to też jest dobry, dobry czas. Nie bój się. Bardzo głęboka. Jesteś wolny i możesz robić cokolwiek wybierzesz. Także jeżeli coś cię ogranicza, odpowiedz sobie teraz na jedno pytanie. Albo odpowiedz na to pytanie pisemnie. Co mnie obecnie ogranicza? Co ogranicza mnie teraz w moim życiu? Odpowiedz sobie na, pism-, na piśmie na, na to pytanie. Może dojdziesz do jakiegoś konsensusu, mój drogi byczku. Dobrze, sprawa do problem, problem, problem i ostatnie dwie karty, moi kochani, szybko poleciało. Yy, jaki problem do załatwienia? Co jest najbardziej na świeczniku? Na świeczniku jest przekonania. No i tutaj właśnie siedzimy w przekonaniach, że ktoś jest mądrzejszy, ktoś jest piękniejszy, ktoś jest młodszy, ktoś jest, nie wiem, bogatszy. Eee, Warto z tych przekonań wyjść, natomiast na tej karcie, to powiedziałam zawsze przy związkach, mówię, pan siedzi sobie w szklanej kuli, w której jest zima i on opowiada, że jest śnieg, że jest mróz i tysiące innych rzeczy, które są związane z zimą. Natomiast pani siedzi sobie w kloszu, w którym jest lato i ona opowiada o kwiatkach, o motylkach, o biedronkach. No powiem wam szczerze, kto ma rację? Obydwoje. Tylko kompletnie w innych kloszach siedzą. Także warto wyjść z tych ograniczeń, z tych przekonań, bo to są karty ofiary. Jeżeli coś ci nie idzie, wyjdź z przekonania. Nawet, nie wiem, wyjdź z przekonania takiego, że co Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. No, powiem szczerze, kompletnie nie zgadzam się z tym i nie wiem, kto to wymyślił i czy to Bóg łączy. To już tobie daję, kochana istoto, odpowiedź na to. No, trochę głębiej tutaj weszłam. A nie bez pozery jest billboard, bo zupa była zasłona. No i teraz, tak jak ja powiedziałam, że mnie nie przyjęła pani fryzjerka, bo miałam za bardzo dziurkę od noska pod maseczką otwartą i chciałam poprawić i nie zezwoliłam, bo miałam do tego prawo. Tak samo ty masz prawo żyć w szczęściu, tak? Ja wolę być potargana niż, niż się zatruwać cztery godziny pod maseczką u fryzjera. I ty też nie musisz chodzić tak jak na billboardzie z podbitym okiem, bo Bóg to złączył. Nie tędy droga. Jeżeli oczywiście to ciebie to dotyczy, bo mówię, to czytanie jest <laughs> bardzo, ten przekaz jest bardzo taki, no, głębszy, także jeżeli tutaj czujesz, jeżeli to do ciebie miało dotrzeć, moja droga istoto, to naprawdę nie musisz. Co to rozwiąże? Co rozwiąże to? Zaufanie. Zaufanie do siły, do Boga, no i ta świętość, tak? Zaufanie, że no, Bóg dał nam wolną wolę i nas nie ocenia. I zaufaj życiu, bo powiem ci szczerze, mój drogi byczku, tu jest pies pogrzebany u ciebie. Ty uważasz, że naprawdę musisz przejść przez małe piekło, żeby dotrzeć do najmniejszego mm, źródełka wody. Tak to wygląda. To jest twoje przekonanie. Warto się z niego rozkodować. To wszystko. To wszystko i aż tyle. I zapraszam do następnego czytania i do następnych filmików. Może właśnie nie dotyczących przekazów anielskich, ale może takiego luźnego, luźnej rozmowy. Chociaż też rozmyślam, żeby stawiać codziennie po jednej karcie, tak zwana kawusia, nie wiem, może jakaś nazwa, kawa z aniołkami, czy anielska kawa, czy poranna kawa, nie wiem. Może jakieś pomysły wy będziecie mieli, także zapraszam do wpisów. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.